Granaciki dust2, <clears throat> takie podstawowe, żeby można było jakieś wbitki robić. Na początek granacik na długą, do zasłonięcia CT, żeby CT nas tu nie widziało. On jest dosyć prosty. Ja go rzucam w ten sposób, że ten kamyczek ma się pokryć z tymi drzwiami. Dotąd biegnę. Kiedy znikają mi te płytki z oczu, przytrzymuję shift, cały czas idę do przodu, najeżdżam na kable i puszczam. I w praktyce wygląda to tak. Załóżmy, tu mam respa, ustawiam się w linii. CT widzi tyle, co widzi. To można jeszcze dopracować bardziej. W zależności jak tam się rzuci. Generalnie chodzi o to, że tutaj AWP nas nie widzi. I można już coś porobić, nie? Tutaj zawsze można flesza potem walnąć i jakoś próbować wyjść. No jeszcze raz rzucę. On tam odrobinkę może zejść, bo to się robi praktycznie w pełnym biegu. <clears throat> Teraz troszkę inaczej poleciał, przeważnie właśnie tak leci. Także tutaj można wychylić delikatnie. Tutaj nawet widać nogi, zanim ten smok się rozprzestrzeni. Także ja lubię sobie zostawić tu taką szczelinkę, żeby mieć pole do popisu. <clears throat> Najważniejsze, że nas nie widać. Dobrze, to taki pierwszy granacik. Kolejny na długą. Lubię sobie przypilnować długą często, wtedy tak po prostu tutaj nie wchodzę, tylko przed drzwiami skaczę, czekam. Przeważnie przeskakuję, żeby się nie wdawać w głupie walki, tylko sprawdzić, czy przeciwnik jest, tudzież sprowokować do rzucenia granatów. I po jakimś tam dłuższym czasie, kiedy decydujemy się na przykład zdobywać A, koledzy idą galą, ja chcę iść długą lub idę ze wsparciem, to mam taki granacik. Tu się blokuje, w tym rogu się da sklinować i tu po prostu można sobie rzucić granacika gdzieś w to miejsce. Chodzi o tą przestrzeń. Ten granat tutaj zasłoni. Także CT, który tu stał, będzie musiał się trochę pofatygować. Generalnie ten granat rzuca się w kombinacji z flashem, a więc tak, granat i flash od drzwi i biegniemy. Można chwilę poczekać z tym flashem, żeby granat już zdążył wybuchnąć, czyli rzucam. Tutaj sprawdzam, wystawiam się.
I on na mleku się raczej cofnie, niż wyjdzie zaatakować. Później sprawdzamy tylko tu pozycję, nie? A dalej jak to lubi. To jeszcze raz powtórzę kombinację. Ja najczęściej robię tak, że właśnie ten granat tutaj wychylę, sprawdzić, czy nic nie ma. Wrzucam i biegnę. Przeskanować można, ale szkoda czasu, lepiej wyjść i tu załatwić gościa. Dobra, to taki drugi granacik. Jest resp na długą. Można się pokusić o rush. Powiedzmy, że mamy najlepszego spota, więc rushujemy pierwsi. Ja znam takiego rusha z dwoma fleszami. Najpierw pokażę w wersji przyspieszonej. Tutaj wymagane są bindy. A, przerwało. Dobra, lecim. I wypad robimy, nie? Wymagany tu jest bind na flesza. Ja mam flesza pod F-ką lub w scrollu. I jak się szybko rzuca dwa flesze, jeżeli zrobię tak, to nic z tego. Zmieni mi się na broń. Żeby szybko rzucić drugiego flesza, trzeba zrobić flash, coś innego flash. Flash, coś innego flash. I tak można szybko rzucić. No więc jeszcze raz. Pierwszy flash idzie tutaj pod skosem w górę. Drugi flash idzie tutaj w ten dziubek. Nie trafiłem. W tą dziurkę. To trzeba sobie przetrenować. I robi oślepienie. Także tego, a jeszcze jest takie wspomaganie. Jak planujemy bitewę wolniejszą, to stąd kolega rzuca flesza i on wybucha tutaj pięknie na twarzy. Z tych paczuszek to trzeba też przetrenować gdzieś tam. Pyk. Teraz źle, bo za nisko, wyżej. Znowu. No pięknie, no pięknie. No i wybucha teraz prawidłowo. W zależności gdzie gość stoi, raczej złapie mleko. Tak jak mówię, ja tylko przykłady daję, to trzeba wytrenować. To tylko teoria. Smoke przeciw snajperowi. Snajper najczęściej stoi tutaj. Nawet zrobimy taką przymiareczkę.
A więc tak, snajper to i tu i obserwuje, nie? Więc pasuje zasłonić mu ten widok. Jest na to kilka smoków. Mój ulubiony to jest, jak jestem na środku lub przy długiej. To jest smoke stąd. Tu jest taki cień lampy. Celownik w dół na tym kanciku. Celownik w górę. To są takie dwa dłuższe słupki. Połowa tego słupka w górę trochę. To też trzeba wytrenować, wiadomo. I powinien nam spaść idealnie na skrzyneczkę. No i nie spadł. Coś jest nie tak. Na tych serwerach 64 zawsze spada. Cyk, cyk, połowa, troszeczkę nad. No, tak właśnie spadnie. Jak wtedy lightowo możemy przejść. Także przypomnę jeszcze raz cień tej lampy, zblokować się, góra, połowa, góra, ogień. No i musi wyjść. Druga wersja tego smoka rzucamy z trupy dolnej, czyli lower tunnel. I <coughs> najłatwiej rzucić go z tych pudełeczek, ale pokażę najpierw wersję, jak jesteśmy tutaj bliżej. Bliższa wersja jest tak, ja biorę prawy przycisk, wtedy granat bliżej leci, shift do przodu i wpada ładnie. Jeszcze raz prawy przycisk, shift do przodu i wpada. A tutaj z tych pudełek na samym końcu się blokujemy i to się tam gdzieś rzucało pod sufit. I tak samo. No na styku z sufitem ta niebieska ozdóbka. Bez żadnych skakań, bez niczego, lewy przycisk. I jest ten sam efekt. Mid to B, czyli wyjście środkiem na B. Wiadomo, że trzeba mieć osłonę, żeby z tej strony się nie martwić przeciwnikiem, tylko z tej. Więc w tym celu rzucamy smoka środek. <clears throat> Blokujemy się tu i to okienko. Nic prostszego. Dla pewności jeszcze, że przed wyjściem można sobie rzucić flesza lub tutaj.
Jak to woli. Może troszkę nawet niżej lepiej poleci. Tak, ten niżej bardziej oślepi tego gościa tutaj. To natomiast ten nad okienkiem bardziej oślepi tam środeczek. Tutaj chyba nawet na kucaka najlepiej leciał ten flash. No, to też kwestia, jak rzucimy, tak się odbije. Tak samo jak na kucaka. Nie wiem, co tu jeszcze można spróbować. Ten chyba też całkiem fajny, ale ja najbardziej lubię tego jednak, tego górą razem ze smokiem. Smoke, flash i ogień. No tu można sprawdzić. A tutaj też można sprawdzić i tutaj wyjść. Dobra, no to taki mid to be było. A jeszcze taka ciekawostka, jakby było ktoś w CT i dostał tego smoka tutaj, to na te skrzyneczki można wchodzić. Taka ciekawostka. Można tutaj ładnie przechodzić. No to w CT ciekawostka. B. Oczywiście pierwszy rzuca flasha, drugi powinien rzucać smoka. Ten flash trzeba bardzo dużo trenować, znaczy bardzo dużo, trzeba potrenować, bo on nie jest taki łatwy do rzucenia. Może się odbić krzywo. Trzeba wtedy się odwracać, ale to się można w porę spostrzec. Ale prawidłowo powinien się odbić tam właśnie. Generalnie jeszcze raz biegnę trochę w lewo. No i mamy tego rzuconego, a druga osoba rzuca smoka, żeby nas z bramy AWP nie zdjął. Tutaj, jak będziemy przechodzić, nie? Bo AWP będzie patrzyło. Także pyk, tu już przeskoczyć można, da radę. Pyk, nie powinien trafić. Nie wiem, pewnie tego smoka da się rzucić jeszcze dalej. Im dalej, tym lepiej, o ten był lepszy. Także ten smok ważny, żeby AWP nas tu nie załatwił. Tutaj ciekawostka, na te skrzynki da się też podskoczyć. Pyk. Jest. Pyk. Nie każdy to wie. A może się przydać też. Tutaj jedna osoba może się pokwapić, żeby tutaj wyskoczyć. Tutaj jest blokada u góry, nie da się wyżej. Także stąd tylko już normalnie można zejść. Ale przy wychodzeniu na pełnej jak najbardziej pyk, pyk można tu zrobić.
Takie tam na B. CT. Ja bardzo lubię na długiej blokować wyjście terro poprzez smokowanie tutaj. I mój ulubiony granat jest stąd. Jest taka taktyka, że jeden biegnie już tam antyterrorysta na długą, ja biegnę tutaj i mamy tu taki daszek. Środek tego daszka, lewa część mojego celownika do niego przylega. Ja mam pod swój celownik wszystko, nie? Na kucaku puszczamy i takie to robi rzeczy. Ładnie zasmokowany. Mój kolega czeka tutaj odwrócony, żeby nie dostać flesza. Ja kiedy rzucę tego smoka, jeszcze raz rzucę, żeby było widać dobrze. Daszek, środek, celownik, ogień. Ja kiedy rzucę, słucham tylko, czy on mi dał info, że ktoś wychodzi. Jeżeli wychodzi, ja mu flashuję. On wtedy wychodzi zza rogu i robi <clears throat> robotę. Ten flash bardzo ważny. Wychodzimy trochę. Ta decha, nie? I wszystko gra. <clears throat> Czasem dla zmyły rzucam jeszcze takiego smoka, jeżeli chcę tam trochę poagresorować, to trochę pokombinować, to i mam respa. <clears throat> Rzucam tu smoka i tutaj sobie kombinuję. Ale to bardzo rzadko, ten smoke raczej rzucają terroryści, nie anty. Ale można czasem spróbować. Mogali. Tutaj też, raczej smoków tutaj nie rzucam. Flesze. Tędy górą się po prostu rzuca. One to mają oślepiać. Jeżeli sprawdziliśmy tą miejscówkę, wiemy, że nie ma tam snajpera, a podejrzewamy gościa tutaj na skrzynkach. To są dwa fajne granaty. Połączenie Hage'a z Mołotowem w dowolnej kolejności. Mołotow może nawet pierwszy. A Hage na zatrzymanie, jak będzie uciekał. Trzeba pamiętać, że przeważnie będzie uciekał w tą stronę, więc tutaj celownik od razu. <clears throat> To takie coś. Ma często problemy ze snajperem przeciwnika, zwłaszcza jeżeli swojego snajpera nie ma. I nie lubimy sytuacji, kiedy przeskakujemy i obca AWP nas trafia przez drzwi lub nawet zabija. Często poświęca się zwykłego hage'a, <clears throat> żeby łatwo przebiec. Wygląda to tak. Trzeba rzucić z dalsza, bo ja teraz miałem, tutaj jest normalnie resp. Rzucamy stąd. Zostają takie ochłapy zasłaniające.
Teraz widzę tego w tym patchu. Ten hedge nie jest już taki groźny, nie robi takiego dymu, ale ogólnie na snajperce to powinno zasłonić. Też rzucają smoki ludzie, zwłaszcza na eko, jak są jakieś taktyki. <clears throat> A co ja chciałem pokazać? Chciałem pokazać, jak ja B bym rekomendował bronić. Mianowicie pierwsza osoba, która biegnie, rzuca smoka. Trzeba się dogadać. Smoke tutaj. I potem druga osoba za nią biegnie z flashem i jednocześnie od razu rzuca flasha, żeby antyrasza zrobić. Tak przeważnie, to byłby mój standard. Kombinację tego wariantu. Pierwsza osoba rzuca smoka. Tak samo, to się nic nie zmienia, a druga osoba jedzie z hedge'em. To jest, trzeba się dogadać między sobą. Raczej tamto standardowe grałbym najczęściej, a takie odmiany z granatami trochę rzadziej, bo też tylko kupię inną broń. Bo też często robię tak. Hey, smoke. I tutaj od razu wypruwam full auto. Jeżeli widzę, że tam są, flashuję i się cofam bezpiecznie. Czasem nawet nie trzeba flashować, tylko to już inna odmiana. Pójdę jeszcze raz. Lecimy, smoke. I hedge'ik na daleko. I jeszcze można podobijać. A oczywiście nie zawsze biegnę postrzelać, tylko często robię tak, że biegnę smoke. I tutaj na podeścik, nie? I stąd lubię grać. Stąd lubię grać mniej. Jeżeli mam AWP, to spoko. Bez AWP, czyli z kałaszem czy tam M-ką, wolę zdecydowanie tą miejscówkę. Zniknie smoke, to pokażę jeszcze jedną fajną, moim zdaniem, rozgrywkę tutaj we dwóch. Jeżeli mam przeczucie, że terroryści będą raszować, albo w ogóle od czasu do czasu tak robię, ale raczej tylko wtedy, kiedy mam przeczucie, na przykład wyczuwam, że mają eko i podejrzewam, że mogą raszować B, umawiam się z kolegą, że gramy agresywnie. Ja rzucam palącego, on biegnie za mną, rzuca hedge'a i od razu z karabinem tutaj lecimy i zatrzymujemy rusha. Tego jeżeli raszują, to nie mają szans na powodzenie. Praktycznie ace'a można łatwo zdobyć.
Jeszcze do powiedzenia. Tutaj najpierw fleszujemy, jeżeli chcemy wyjść, bo mamy przeczucie, że jest tam przeciwnik. Nie wychodzimy w ciemno, bo tam może czekać AWP. Zawsze trzeba sobie sfleszować przed wyjściem. Ogólnie fajnie się długiej broni z dołka. Ja lubię. Kolega wtedy może tam pomagać na szorcie. Ja go w razie czego mogę szybko zawołać. Tutaj też przecież można sobie flashować ładnie. Nie wiem, wydaje mi się, że to wszystkie podstawowe granaciki. Wszystkie inne to są bardzo standardowe, typu smoke na galę, żeby zatrzymać jakieś hejże tam, flesze i takie tam. To są standardowe granaty już defensywne. <clears throat> Ja to chciałem pokazać tylko takie przydatne do zatrzymania rusha, czy tam do wbity. Jeszcze tutaj czasami kombinuję takie coś. Jeżeli tu jest rzucony smoke przez CT i oni tam przeskanują, widać, że nie skanują, lubi się tam gościu chować z tyłu, to właśnie dobrze mu pyknąć czasami tego granata. Niech ma. Jeżeli wiemy, że smoke już się kończy, a chcemy wybijać, no to flash i też można ogień robić. Się przypomniał. Tu czasami goście kampią. Albo tu, albo tu na galę. Wychodzą z trupa. A, od czasu do czasu, nie zawsze, od czasu do czasu. Dobrze tu rzucić. Ten gościu będzie miał wtedy ciepło.